Bądźcie światłem, które świeci w mrokach obojętności i egoizmu.
Bądźcie światłem? Ale jak? Jak to możliwe, że Jan Paweł drugi mówił te słowa tutaj w Siedlcach? Światło rozprasza ciemność. Może to znaczy, że mamy być nadzieją dla tych, którzy nie widzą? Może chodzi o to, żebyśmy nie byli obojętni, kiedy inni potrzebują naszej pomocy. Żebyśmy nie odwracali się, gdy ktoś czuje się samotny. Jak mam być światłem? Jak walczyć z obojętnością i egoizmem? Ojcze Święty, prowadź mnie. Może światło to coś więcej niż słowa. Może to czyny zostają w pamięci innych. To troska, która przetrwa dłużej niż jeden dzień. Może światłem jest każdy z nas, jeśli tylko zdecydujemy się świecić. Może być światłem to po prostu dbanie o to, co wokół mnie. Czy światło to wielkie czyny? A może to codzienne wybory i drobne gesty? Czy wystarczy, że będę uważny, że spojrzę na drugiego człowieka z troską? Może światem jest to, że nie przechodzę obojętnie. Jego słowa nie są tylko wspomnieniem. One żyją w naszych sercach, prowadzą nas każdego dnia. Prowadź nas, święty Janie Pawle drugi. W chwilach zwątpienia, wyborach, które musimy podjąć, prowadź nas, gdyż światło wydaje się niknąć.